Te dwa słowa wyuczone na pamięć. Dużo się o nich mówi, a tak mało używa. Milczenie zachowaj na inną okazję, bo ktoś obok umiera, gdyż nigdy nie słyszał tych słów. Kocham Ciebie, czy to nie brzmi dobrze? Kocham Ciebie, czy to nie brzmi dobrze? Kocham Ciebie. Te dwa słowa otulają jak szal w chłodne dni. Szarej i płaskiej tęczy przywracają dawny blask. Są częścią języka miłości, warto byłoby go poznać biegle i nie być przelotnym opadem deszczu. Kocham Ciebie, czy to nie brzmi dobrze? Kocham Ciebie, czy to nie brzmi dobrze? Kocham Ciebie.